Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Dzisiaj mamy nowy update, jak co dwa tygodnie. I w ogóle sorry, że nie było shorta z flashbacku, ale jakoś mi się nie chciało nagrywać i w sumie teraz też mi się nie chce nagrywać. Ale update to update, więc nagrywam, ale raczej to będzie jedyny film w tym tygodniu, bo mi się jakoś nie chce. Nie mam motywacji, ale, ale no. Dog przyleciał. To update nowy. Dobra, jest ze mną Jajuszko, wtedy go nie było, bo na niego czekałem, ale się okazało, że jestem jednak na starej wersji, teraz jestem na nowej wersji, w ogóle jmancurly, ale no.
Nic nie ma nowego, sprawdziłem na wszystkich po kolei.
Forest nic nie ma nowego, dobra. No to idziemy do...
Ja na ciebie czekałem.
na kosmetyki po prostu szybciutko.
O, go, go get the tape.
Go get the tape! A!
We love Gorilla Tag Great Curly.
I w ogóle, no właśnie, były secret messages i one tak naprawdę prowadziły do J-Mana, który teraz jest pakietem! Wow! Wow, pakiet J-Man.
czterdzieści U S dollars za to?
I bez Shiny Rocków, ja chciałem to kupić, ale nie ma Shiny Rocków, więc ja nie wiem, czy to kupuję. Takie trochę bez sensu.
Ej, a czy to ma takie coś, że tak możesz machać tą taśmą?
Tak.
Ja mam nadzieję, jakby tak było, to bym to szczerze... Girl. O, nieważne.
Co, nie ma nowych kosmetyków? Jest flashback. Ale jest tylko... A, i to jest w ogóle ten flashback, co wtedy ominąłem shorta, więc teraz szybko pokażę.
A...
Jest to, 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 to i to wszystko. I teraz jest drugi flashback, launch flashback, aha.
Ej, a to nie było w tym update'cie.
Nie wiem.
To jest jakieś pomieszane.
Ale no, teraz jest launch flashback i są te wszystkie rzeczy. Ale no, są wszystkie te rzeczy. I nowych kosmetyków nie ma, więc trochę dziwne, bo myślałem, że będą w sumie. No i teraz można wpisywać kody przy tych, przy pakietach i tak dalej.
Lu... Ki... Jaki ma Lukis?
W ogóle trają tego J-Man. A, jestem jmancurly!
Patrz, no to tak działa, patrz. Mam balerina.
I am jmancurly! Monkey, monkey, monkey! No niby można wpisywać... Nie, tak trochę... Dobra, pokażę wam, gdzie były wszystkie secret messages, więc były tu, były tu dwie, wiadomo. O, jaki fajny mały J-Manek.
Gamer.
Hello! <laughs> On robi dźwięk.
Ej.
Tutaj był secret message. Playing my song, it's a bop. Tu był message, Young Tape teraz jest. E, tu był message pod rampą. Teraz tu pisze J... J-Manions. Ok. Jeszcze tu był secret message, teraz tu pisze J-Man was here. I to chyba wszystkie messages tajne, nie wiem, jeśli coś ominąłem, to szkoda, ale no.
Nic nie słyszę.
This Thanksgiving I ate until stuffed, saved room for pie. Um, nic. Szczerze nic. To się wybrało, no to co? Dobra, chcesz szybko iść na te Super Infection, zobaczyć ten nowy gadżet.
Nie, ja nie lubię super infekcji.
Będzie taki krótki filmik, no bo dużo nie dodali, tylko flashback, J-Mana i ten gadżet.
Nie jestem na super.
Więc no, Jajuszka już nie ma, a tu co tu się stało? Takiego coś nie było, fajnie, ale dobra.
Więc mamy tak, Thrusters było, Long Arms było, Dash było, Platforms było, Blaster, to jest nowe, więc nie kupię tego. Friends and enemies alike, knock them back to keep them off balance. Z- Po prostu zgaduję, że to jest taki blaster, no, no blaster, który się ma w ręce, znaczy na tym. I po prostu można zblastować jak jakiś Iron Man. Nie wiem, no. I można zblastować ludzi i odpychać, ale nie kupię tego niestety, myślę, że mnie będzie stać, ale jednak mnie nie stać. A zadań... Zadania są jakieś zglitchowane, mi się w ogóle nie pokazuje to, ale no. Więc outro, outro już nagrałem wcześniej za Juszkiem, więc no teraz outro, wow. Więc to by było na tyle w tym filmie, subskrybujcie, lajkujcie, wiem, że bardzo krótki, ale w sumie to dobrze, bo mi się nie chce nagrywać. Ale i tak mało dodali, więc to nie dlatego, że mi się nie chce nagrywać, tylko dlatego, że mało dodali, więc dlatego jest krótki film i to był Jajuszko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa, za tydzień.